Elżbieta Czabator do ósmej edycji programu Rolnik szuka żony poszła z nadzieją na znalezienie drugiej połówki. Zaprosiła paru kandydatów, a finalnie zdecydowała się wybrać Marka. Początkowo wszystko układało się pięknie, niestety, do czasu. Elżbieta Czabator, uczestniczka ostatniej edycji Rolnik szuka żony, próbowała znaleźć w programie drugą połówkę. Do swojego domu zaprosiła trzech kandydatów, Marka, Stanisława i Ryszarda, który niedługo później opuścił program. Elżbieta musiała wówczas zdecydować, z którym z mężczyzn chce stworzyć związek i wybrała Marka. Sielanka i zderzenie z rzeczywistością. Z Markiem początkowo Elżbiecie układało się wspaniale. Postanowili nawet zamieszkać razem i Marek przeprowadził się do rolniczki. Niestety, prędko okazało się, że sielanka zamieniła się w szarą, niezbyt przyjemną rzeczywistość. Para finalnie się rozstała. Elżbieta przyznaje, że koniec tej relacji dość ciężko przeżyła, przede wszystkim z powodu skandalicznego zachowania jej byłego już partnera. Marek podciął mi skrzydła, miałam chwilę załamania i to wtedy, gdy emitowano odcinki, gdzie byłam po prostu szczęśliwa. Ale już jest lepiej, kochani. Od tego czasu minęły 2 miesiące, na szczęście miałam wokół ludzi, którzy mnie wspierali i nie pozwolili upaść, cytuję za portalem pomponikparty.pl. Niestety, przykre rozstanie spowodowało, że Elżbieta jeszcze bardziej zamknęła się na wizję szczęśliwego wspólnego życia z kimkolwiek. Ja nie byłam w związku przez 7 lat, to nie wiem, czy ja się kiedykolwiek odważę na jakikolwiek związek. Zaufać komuś, myślę, że nie, cytuję Elżbietę za pomponik.pl portal Party. Widzowie bardzo kibicują rolniczce i życzą jej znalezienia miłości. Ona sama chyba także się nie poddaje. Ostatnio do sieci wyciekły zdjęcia, na których nie szczędzi sobie czułości z innym uczestnikiem programu Rolnik szuka żony 8.